Każdy znak zodiaku ma swój amulet ochronny, symbol, który wzmacnia jego energię i odpędza złą aurę. Niektóre znaki potrzebują kamieni spokoju, inne mocy i odwagi. Baran, hematyt, który chroni przed negatywnymi emocjami. Byk, różowy kwarc, przyciągający harmonię i miłość. Bliźnięta, agat, pomagający w koncentracji i równowadze. Rak, kamień księżycowy, wzmacniający intuicję. Lew, cytryn, dodający pewności siebie i siły. Panna, amazonit, przynoszący spokój i stabilność. Waga, turmalin, odpędzający negatywną energię. Skorpion, obsydian, zapewniający ochronę i wewnętrzną siłę. Strzelec, topaz, przyciągający szczęście i sukces. Koziorożec, onyks, dający wytrwałość i ochronę. Wodnik, ametyst, oczyszczający umysł. Ryby, akwamaryn, pomagający odnaleźć spokój i równowagę.